Siema, z tej strony Michael, zapraszam Was na kolejny materiał z F1 2012. Kontynuujemy sobie mistrzostwa Kimim Raikkonenem.
Gotowy.
Przed nami Grand Prix Korei Południowej. Przed momentem mogliście zobaczyć top 3 mistrzostw. Jesteśmy 27 punktów przed Lewisem Hamiltonem. A do tego wyścigu wystartujemy z szóstej pozycji. Zgasły czerwone światła. W miarę ok start. Teraz się wciskamy między kierowców Red Bulla. I z pierwszego zakrętu wyjeżdżamy na czwartej pozycji. Wyprzedziliśmy jeszcze Lewisa Hamiltona. Opóźniamy teraz hamowanie, wyprzedzamy Vettela i kontakt z Jensonem Buttonem.
Uważaj podczas wyprzedzania albo zostaniemy ukarani.
Obraca się Brytyjczyk. My również, ale tutaj zamieszanie i to przeze mnie.
Otrzymałeś karę czasową, która na zakończenie sesji zostanie dodana do osiągniętego czasu.
Dostaliśmy karę 10 sekund. No, ciekawy początek wyścigu. Alonso już ma ogromną przewagę. Chyba ciężko będzie mu tu w jakikolwiek sposób zagrozić. No ale nam teraz zależy na tym, żeby uciec jak najdalej rywalom, żeby jak najdłużej skończyć ten wyścig, no bo mamy doliczone 10 sekund. Ale bardzo szybko zbliżyliśmy się do Alonso, przecież po tej kolizji mieliśmy 8 sekund straty ponad do niego, a teraz niecałe 5.
Udało się teraz wykręcić najszybsze okrążenie wyścigu i jesteśmy już bardzo blisko Alonso. No i jeszcze na DRS się tutaj nie załapaliśmy, ale na następnym okrążeniu jest na to duża szansa. Też uciekliśmy rywalom z tyłu. Widzicie na minimapce, że te odstępy są dosyć duże, co jest dla nas bardzo dobrą wiadomością. Pamiętając o tym, że mamy 10 sekund straty. Znaczy straty, 10 sekund kary.
Dobre tempo, dobre tempo.
No jesteśmy już naprawdę blisko Fernando. Będziemy się przymierzać zaraz do ataku. Ale nie wiem, czy zdołamy mu uciec na 10 sekund, jak go wyprzedzimy już. Wygląda na to, że Alonso może wygrać trzeci wyścig z rzędu. Naprawdę te ostatnie wyścigi naprawdę dobre w jego wykonaniu. Troszkę szeroko mnie teraz wypluło i tak ścięliśmy przez ten trawnik. Ale cały czas jesteśmy blisko Fernando.
Utrzymujesz tempo wyścigu, świetna robota.
I już będzie atak do jedynki trochę niezaplanowany, bo po prostu trochę wcześniej od nas zahamował Fernando i musiałem uciec na bok.
Uważamy, że bolid przed tobą jedzie na średnich obrotach, na średnich obrotach.
Jeszcze jest przed nami Hiszpan, ale teraz będziemy mieli dostępny DRS. Już go mamy włączonego i przy korzystaniu z tego systemu powinniśmy dać radę objąć prowadzenie w tym wyścigu. No właśnie, i jesteśmy już na prowadzeniu. Teraz musimy uciekać.
Zjedź podczas tego okrążenia, zjedź do boksu podczas tego okrążenia.
Fernando Alonso zjechał teraz do alei serwisowej. My będziemy zjeżdżać na tym okrążeniu.
Ferrari zakłada na samochód Alonsa opony podstawowe, nastawia się na dłuższy czas między zjazdami.
Troszkę za dużo gazu i znaleźliśmy się trochę poza torem.
Musisz zjechać do boksu pod koniec okrążenia.
Będziemy zjeżdżać teraz do alei serwisowej. Tu jest taki dosyć specyficzny ten zjazd. Trzeba uważać.
Wyjeżdżaj, wyjeżdżaj teraz. Nie przejedź po białej linii, nie chcemy kary.
Bardzo blisko za nami Fernando Alonso i będzie nas chyba atakował. No teraz mu się jeszcze nie udało, ale no odrobił do nas na tych ostatnich okrążeniach. Sebastian Vettel w sumie też się dosyć mocno zbliżył.
Jesteś przed Alonsem, ciśnij i nie pozwól się dogonić.
No obecnie nasza sytuacja wygląda tak, że po doliczeniu tej kary powinniśmy skończyć ten wyścig na trzeciej pozycji, czyli utrzymamy się na podium.
Mamy problem z KERS. KERS nie działa.
No to mamy problemy z Kersem i będziemy jeszcze wolniejsi teraz, więc będą na pewno ataki ze strony Fernando oraz Sebastiana.
Jesteś przed Alonsem. Ciśnij i nie pozwól się dogonić.
Dwa okrążenia do końca wyścigu, Fernando Alonso 70 za nami.
Z każdym okrążeniem Alonso odrabia nieco straty.
Będzie mógł teraz skorzystać z DRS-u, a my nie mamy nawet Kersu, więc będzie ciężko się obronić. No jest naprawdę blisko Hiszpan.
Już się za nas bierze. Schowamy się za nim w tunel, chociaż na chwilę. Teraz hamowanie i będzie odzyskanie pozycji. Nie jest kontakt i Fernando Alonso się teraz obraca.
Postaraj się wyprzedzać odrobinę uważniej, nie chcemy zostać ukarani.
A my otrzymujemy drugą karę. Jeszcze tam <laughs> Vettel kontakt z Alonso. Co tu się dzieje w tym wyścigu?
Wygląda na to, że sędziowie przyznali ci karę czasową.
Kurde, ale z tą karą teraz bym się nie zgodził, bo to były dwie różne sytuacje. O Jezu, jak teraz szeroko.
Okej, KERS jest znowu dostępny. Chłopaki usunęli problem.
To były dwie różne sytuacje. Tam po prostu za późno zahamowałem, wjechałem prosto w Jensona Buttona. Ale tutaj jechaliśmy na równi z Fernando. On przyspieszył po zewnętrznej i to bardziej on zahaczył o mnie teraz, niż ja w niego uderzyłem. Także <laughs> no ciekawy jest ten wyścig, naprawdę. Dużo dramaturgii. Czyli mamy 20 sekund kary w tym momencie. Ciekawe, gdzie to nas zrzuci. Mam nadzieję, że będziemy chociaż w jakichś punktach. Ale w tym momencie Fernando Alonso stracił zwycięstwo. Ale utrzymał się na trzeciej pozycji. Czyli wygląda na to, że Vettel zostanie zwycięzcą tego wyścigu. No patrząc na te straty, no to na podium nie ma żadnych szans. Nie wiem, jak tam dalej to wygląda, jakie są różnice.
Vettel jest 5 sekund za nami, 5 sekund.
Wjeżdżamy na linię mety i gdzie skończymy? Piąta pozycja. Nie jest tak źle. Myślałem, że będziemy trochę niżej. Nawet myślałem, że możemy nie znaleźć się w punktach, ale piąta pozycja przy 20 sekundach kary to naprawdę dobry wynik. Wygrywa Vettel, drugi Alonso, trzeci Kobayashi, czwarty Grosjean, my na piątej pozycji, potem Webber, Bruno Senna pierwsze punkty w tym sezonie.
Gratulacje, piąte miejsce.
Na pewno trochę skorzystał na tym zamieszaniu na pierwszym okrążeniu, bo tam wielu kierowców się poblokowało. Hamilton tylko jeden punkt. Także znów powiększamy przewagę o kolejne 9 punktów. Jenson Button też miał jakąś karę. No, ciekawe rezultaty i ciekawy wyścig, naprawdę. Dużo się działo. Przechodzimy teraz do klasyfikacji mistrzostw. No i wygląda to tak, mamy 36 punktów przewagi nad Lewisem. Do końca zostały 4 wyścigi, także dobra sytuacja. No i Alonso się zbliża do Hamiltona. I tutaj mamy jeszcze klasyfikację konstruktorów. Ciasno w pierwszej trójce. I to było wszystko. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.